Mówią na mieście, że Defensor Iuris obchodzi swoje drugie urodziny i bardzo mnie to cieszy. Życzę Wam wszystkiego dobrego, kolejnych dwóch, a może 222 lat, pomyślności, zdrowiu, żebyście też byli zadowoleni z tego, co robicie. My motocykliści mówimy tak, że fajnie jest na naszej trasie, jak jest dużo winkli, bo ładnie się można poskładać. Niektórzy mówią, że to jest niebezpieczne. Owszem, czasami tak, jeżeli nie umie się tego robić. Wam życzę winkli takich, żebyście zawsze wychodzili na dobrą prostą i żebyście mieli jak najlepiej z tego, najwięcej z tego zadowolenia. Powodzenia!